Siemanko ludzie, z tej strony DaDaDawidowsky. Sorki, że tak długo nie było mnie i nic nie robiłem, ale szczerze tak powiedziawszy, że mi się nie chciało. Ale teraz już zauważyłem, że mam sporo widzów, no to trzeba będzie coś zrobić. Nagram najpierw, myślę, że i już, znaczy najpierw powiem, że wam, że nie będę korzystać z Camtasia Studio, bo to jest chyba największy shit, jaki może być. W ogóle nie wiem, o co chodzi. Renderuj, już powinno być naprawdę dużo filmików, ale Camtasia mi nie pozwala, bo na przykład mam nagrane, zawsze jak mi włączę Frapsa, to mi jakieś gówno wyskakuje. Zawsze mam nagrany filmik na przykład 20-minutowy i na przykład chcę go zrenderować, to Camtasia Recorder dochodzi mi do 25% i bum, dupa się wyłącza. I tylko jest filmik nagrany w 25% i później sam głos leci. Nie wiem, coś się zwala i ja sobie pobiorę jakiś inny, albo nie wiem, możecie pomóc, albo jakiś lepszy program polecić. Wy tam mówiliście, że ta druga osoba to tam jakoś tam coś źle wyszło i tak dalej. To naprawdę nie było, ale ta osoba mi się nie zgłosiła na PW, więc ten... Więc, bo to było do niedzieli, a teraz już jest chyba wtorek, to jeszcze raz wybieramy. To wchodzimy na random.org. Dobra. Wejdźmy na mój kanał.
Siema.
Ojej, nie to. Ojej, o tu. Dobra. Siódma strona. 7, Boże, co gadam. 18 strona, dobra. 18 jest jedna teraz, bo tylko jedna, a tam Snake'i to zgłosił się, dostał. Minimum 1 z 18. Strona oczywiście. 16 strona. Raz, dwa. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. 10. Jak tutaj już jesteś, to możesz się cieszyć. 10 to jest 1 z 10. Rate 9. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem.
7. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Ten Mr. Trojanin. Mrs. Trojanin. Chyba skądś, czekajcie. Chyba tego zioma nawet znam, czekajcie. Czekajcie, zaraz sprawdzimy. Musimy coś sprawdzić. Czy mam mnie zasubskrybowanego? Czekajcie. Jak to się sprawdzało? Widzowie. Gdzie tu on ma subskrypcję? O, sorry, przepraszam, jestem przeziębiony. Więc tak dziwnie mówię trochę. Widzowie. O, bo no właśnie, wiedziałam, no, zasubskrybowałam, no tak, kiedyś tam dawno. Shit. Gdzie to jest? Te coś. Subskrypcje te powinny być gdzieś. Dobra, nieważne chyba. No. Dobra, mam nadzieję, że mnie zasubskrybowałeś. O, sprawdzę na swoim kanale. Czy jesteś... Jak nie macie, to wiesz, że nie wchodzisz do gry i przegrywasz, nie? I innego wybieramy. To minus. Nie wiem, czy mnie zasubskrybował, ale chyba raczej nie. Albo ja mam jakiegoś zeza i nie widzę. Jakiś fruzio. O Boże. O, shit. Chyba nie ma. Przykro mi, nie dostaniesz. Jeszcze tak na wszelki wypadek szybko przylecę.
Naprawdę ja mam słaby wzrok i ble. A muszę w ogóle się spytać, czy mam ten oryginalnego Minecrafta. Jak ma to? Nie ma. Nie ma. Kurczę, no dobra, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma. Dobra, ja nic nie widzę tutaj, żebyś był, więc przegrywasz. Znaczy nie dostajesz. Tak, dobra. Nie dostajesz, przykro mi. Następny, 1 z 18. Punkt w krzyż. 8. Punkt w krzyż. Shit, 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 shit.
Siemanko ludzie, znowu jesteśmy.
Weź, ogarnij. O. Czyli usuń, usuń. Usuń za to, że ten. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Nie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Sześć. Generate. Sześć. O nie. O Jezus Maria. Ale zbieg okoliczności. Zawsze jak wybieram, to tych, których znam, Hexa 95. A on już przecież ten ma oryginalnego Minecrafta. Więc sorry Hexen, jak to oglądasz, nie dam ci następnego oryginalnego Minecrafta, przecież jeszcze gadaliśmy na tym spiku, może mówiłeś, że kupiłeś. Więc sorry. Znowu 1 z 18. Ale zbieg okoliczności. 1. Ale jeden się nie liczy, ponieważ to już jest za ten, jak tam mówiliście, błakaliście, więc jeszcze raz. Generate. Znowu jeden. O nie, 15, dobra. 15. 15, 15. Co to było?
Siłka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Dobra. 1 z 10. Kurczę. 10. 9. 8, 7, 6. Biorę udział. Ja nic nigdy nie wygram. Trzeba mieć takiego farta, ale biorę udział. No właśnie. Ja nic nie wygram. Nigdy nie wygram. Bo właśnie o co chodzi też, że teraz wygrałeś. No i masz właśnie tego farta. No, gratuluję, że wygrałeś. A jeszcze sprawdzę, czy masz mnie zasubskrybowanego. Znaczy... No, właśnie. Widzowie, czekajcie. To ja sprawdzę na swój. Jak to masz? Nie. Dalof, jak raz. Dalorf XX. Dalorf XX. O, nawet ma swojego logo, zobaczymy.
Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym DaLorfManii. A dzisiaj dlaczego dni wolne od szkoły tak bardzo nas cieszą?
Dobra, no spoko, spoko. Dalorfix. O nie, tutaj. Co to nie jest? To jest sprawdzać. Dalorfix, patrzcie. Jak coś to mówcie, czy zobaczyliście. Bo ja mam taki wzrok, że wiecie. Dalorfix, tak? Dalorfix. Dalorfix. Sorry. Sorry, nie masz mnie. Przykro mi bardzo, ale przegrałeś. Znaczy nie przegrałeś, tylko nie dostałeś tego gifta, sorry. Trzeba było mnie być zasubskrybować, oczywiście.
Siemanko ludzie, znowu jestem.
Znowu 18 na 1. Trochę to potrwa pewnie. Ile to już się nagrywa? Było 12 minut. 18. No, ja to zawsze cały czas tak wybiera jak jakąś dziwną stronę, tak blisko 18. Nie wiem, o co chodzi. To jest 17 czy... A, bo ja usunąłem tamte komentarze. A, to niech będzie 17, bo już tutaj. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
6, 4, 6, 7, 8. 8. Potem te się dwa nie liczą przecież. Generate 4. Raz, dwa, trzy, cztery. To jest Skittles.pl.
Siemanko ludzie, znowu jesteśmy. I kot tak samo.
Gdzie? Gdzie on, czekajcie. Biorę udział, ale nie zasubskrybowałeś mnie. Przykro mi. Ha. Widzicie, jacy są? Dlatego ja sprawdzam.
Siemanko ludzie, znowu.
Znowu 18 na 1. Pyk. 7. Dobra. Siódemeczka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, 7, 8, 9, 10. Dobra. 1 na 10. Pyk. 8. Później będzie 6. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Myry Grzysiu. Witam. Pozdrawiam. Dobra, sprawdzimy. Czekajcie. Tylko komentarz. O. Filmu nie ma. Dobra. To ja może sprawdzę coś takiego zrobię, że swój oddzielny kanał zrobię. Sorry. Mogę to wyłączę. Mary Grzysiu, coś takiego. I sobie weźmiemy widzowie. Tak. Mary Grzysiu, teraz tak spróbuję szybciej. Jak je zobaczę, to piszcie w komentarzach, czy The Skittles. Ej, czekaj, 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 czekaj. The Skittles to chyba był taki ziomek.
Siemanko ludzie, znowu.
Jezus. Czekajcie.
Siemanko ludzie, znowu.
Ale przecież wybierałem takiego zioma, nie?
Siemanko ludzie.
Czekaj, gdzie ja to sprawdzałem? O Jezu, Mary Skittles chyba. The Skittles znaczy. Teraz nieważne, sprawdzę na filmiku jak coś. O Boże, sorry.
Dobra, jesteśmy. Trochę Grzesiu, ta. Tylko że tutaj nie ma. Pararara. A dobra, wiecie co, nie chce mi się, tylko sobie sprawdzę, jak nie to wygrywa pierwsza osoba, nie, nieważne. Chyba, że nie. Dobra, nie widzę cię. Nie jest Mary Grzesiu, tak? Jest Mary Grzesiu, ale nie wiem. Rok. Dobra, wiecie co, wygrywa ta pierwsza osoba, już tam walić to, ale jak już to oglądasz, to musisz mnie zasubskrybować. No, przyślę ci, tylko musisz się odezwać, ale maksymalnie 2 dni, jak nie, to znaczy, że mnie nie oglądasz i daję dla Mary Grzesiu. No, to kto pierwszy? A właśnie, kto pierwszy? Mary Grzesiu czy The Mr. Trojanin? Czy jakoś tam The Trojanin chyba. Mary Trojanin. Nie wiem. No to trzymajcie się i na razie.